Cześć, witam was bardzo serdecznie. Wyobraźcie sobie, że jesteście stałymi widzami stacji telewizyjnej T V N, oglądacie sobie fakty, a tutaj w faktach coś takiego.
Według jednych sondaży Donald Trump prowadzi we wszystkich stanach kluczowych do wygrania prezydentury. Według innych ma przewagę w większości z nich. Corey Lewandowski mówi o tym, że ta przewaga rośnie, a w niektórych stanach jest ona już większa od błędu statystycznego.
Jak mówisz, Marcinie, przewaga Trumpa jest minimalna i nierozstrzygająca. Dziś kandydat republikanów
<laughs> No facet ten reporter, biedny reporter, reporterze, panie reporterze, ja panu współczuję. Facet mówi, że przewaga Trumpa jest rosnąca, a tamten mówi, że jest malejąca. Rozumiecie? Po prostu ja, ja nie wierzę, naprawdę ja nie wierzę. Ja nie wierzę, że ktoś może coś takiego oglądać. No ale na litość boską, jak można tak prosto przed widzami takie głupoty mówić? To tak jakby, moi drodzy, on się połączył z tym Manchesterem w Stanach. Myślałem, że to było w Anglii, ale to było w Stanach. I zapytał się, jaka pogoda. A ten mu mówi, no zaraz będzie padać, niebo jest tak pochmurne, że słońca nie widać. No a ten powie, dobra, dziękuję, Zbyszek, pozdrawiam cię w tym słonecznym Manchesterze. No przecież po prostu palma bije na ostro, już naprawdę palma bije na ostro. I my tak się możemy śmiać. My sobie możemy ha, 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 ale wyobraźcie sobie, jak oni w ten sposób prowadzą te wiadomości, te fakty, przekazywanie informacji, to jak oni sobie radzą z innymi informacjami? No skoro oni na wizji, przy widzach są w stanie coś takiego powiedzieć, to strach pomyśleć, co oni robią, jak są takie tematy, których nie da się od razu rozszyfrować. I później na przykład są wybory, albo są jakieś sondaże, albo są jakieś informacje. Czy wy nie potraficie pogodzić się z prawdą? Prawda jest taka, że ten, który ostatnio smażył frytki w McDonald'sie, on ma przewagę większą niż mówicie. On ma dużą przewagę i prawdopodobnie jeśli będzie to uczciwe, to on wygra. I co wy wtedy zrobicie? I jak wy wtedy poprowadzicie te fakty? Jak wy wtedy przekażecie informacje widzom? W jaki sposób? No chyba, przepraszam, ja nie jestem widzem T V N-u, szanuję wszystkich widzów T V N-u, no ale jeśli wy nie widzicie, że oni was robią w balona, to ja chyba nie będę was aż tak szanował. To znaczy będę, bo ja każdego szanuję, ale będę się z was śmiał. No bo oni wam powiedzą, że w niedzielę wam powiedzą, że jest piątek, a wy uwierzycie. No to są brednie, to są kłamstwa, oni prawdy nie mówią, zresztą tak jak każda telewizja, ale tamta wybitnie.
No ale jak PiS rządził, to tam T V P też nie była lepsza. No ale nie robili aż tak, ale nie aż tak, no to mógł chociaż powiedzieć, dobra, dziękuję tam, nie wiem, jak on tam się nazywał, ten gościu, który tam przekazywał te informacje. Dobra, dziękuję panie Kowalski. Moi widzowie, przechodzimy do następnego tematu. A ten w biały dzień, w biały dzień napierdziela, ten mu mówi, że jest tak, a tamten po swojemu. Chyba że ten prowadzący to ma jakieś zaburzenia słuchu. To ja panu proponuję, żeby pan do lekarza szedł. Ra- laryngolog i on tam pana wyleczy. Kurczę, takich czasów dożyliśmy. No to już nie jest śmieszne. To już jest naprawdę, to nawet nie jest żałosne. Bo to tylko pokazuje, jak bardzo, jak bardzo media mogą kłamać, jak bardzo media mogą zniekształcać prawdę. I ja jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt procent tych wszystkich wydarzeń, tych ważnych wydarzeń, które mają teraz miejsce wokół nas od kilku lat, to jest właśnie tak przedstawiane. One są tutaj, chociaż facet powiedział po drugiej stronie, chociaż mógł to przekazać, ale ilu jest takich, którzy tylko przekażą informacje, a oni już sobie powiedzą co innego. Ale przecież to ich gościu był, to gościu z T V N-u. Ja na miejscu tego pana to bym się podał do dymisji i bym się zwolnił. No bo wyszedł na... No nie wiem, no mi by było głupio. Ja już bym tam nie wystąpił, no bo skoro ja przekazuję jedne informacje, a gościu przy mnie, przy mnie mówi co innego, że ja powiedziałem coś innego, wmawia mi, to znaczy, że ten prowadzący te fakty... Kurczę, panie, jaśnie, jaśnie panie, nie jest panu głupio, nie jest panu wstyd, cała Polska się z pana śmieje. Ja wiem, że są wielbiciele, że jest sekta, która zawsze panu uwierzy w cokolwiek. Cokolwiek pan nie powie, oni zawsze uwierzą. No ale ja to współczuję takich widzów. To jakich wy tam widzów macie? Że oni serio? Jest słońce, wy mówicie, że pada deszcz, a oni w to wierzą i otwierają parasole, lecą do sklepu po parasol i to nie słoneczny, tylko deszczowy. Kurczę, ale czekam na te wybory. Wczoraj to mówiłem chyba, nie? Wczoraj to mówiłem, że, że te wybory, że ja to się zastanawiam, co oni tam zmajsterkują. Jak to będzie? Jestem przekonany, że ostatnie też były zmajsterkowane. No przecież jak były te spędy takie wyborcze, to u tego drugiego to pięć osób przychodziło. A przecież później jak występował przed tymi wszystkimi kamerami, to, to mi jako jego wyborcy to byłoby głupio, że mój faworyt tak się zachowuje. Przecież on totalnie stracił orientację w terenie, czy iść w lewo, czy iść w prawo. On zapomniał o wszystkim. Ja rozumiem, że starszy pan, okej, każdy ma do tego prawo, wiek rządzi się swoimi prawami, no ale skoro on jest już starszy, to niech nie prezydentuje, niech jest na emeryturze. Ale czekam, czekam na T V N, jak będą wyniki. Czekam, ale naprawdę czekam. Jak będą krzyczeć mamy to, nie, nie będą krzyczeć razem, bo kurczę, w sumie to, to wiecie, no fałszerstwo nie jest trudną sprawą. I już tyle rzeczy widzieliśmy na świecie, tyle rzeczy się działo, że ja to nie jestem pewny, To znaczy, realistycznie patrząc, to ten, który smażył frytki, wygra. Ale patrząc na to, co się dzieje, jak to wszystko ktoś, jak się tym wszystkim bawi, no to ja śmiem twierdzić, że jednak mogą coś tam fiknąć, jakiegoś fikołka. Ja to myślę, że kiedyś to będzie tak, że będą wyniki wyborów i faktycznie tamten od frytek wygra, a oni powiedzą, że wygrał ten. Że tak serio, tak na ostro zrobią w balona tych ludzi. Że on nie wygrał, ale on wygra. Według nich. I tam ci w to uwierzą. A później rano się obudzą i powiedzą, ale, ale wy mówiliście, że to ten wygrał. A oni powiedzą, no bo to ten wygrał, według nas ten wygrał. No według tamtych tamten wygrał, no ale prawda jest taka, że nasz wygrał. I oni w to uwierzą drugi raz. Tych widzów, no nie szkoda mi tych widzów, ale im tak nie przegadasz. Im tak nie przegadasz, no nie przegadasz, przecież ja to sobie oglądam te niektóre takie rozmowy gdzieś na chodnikach, przecież to jest naprawdę zamurowane, zabetonowane, nie przegadasz. Oni nawet jak zobaczą na żywo, to im nie przegadasz, po prostu żadna siła ich nie ruszy. Ach, szkoda gadać, naprawdę, szkoda gadać, szkoda sobie strzępić tego mojego języka, bo to człowiek gada, mówi, powtarza jedno i to samo. No niestety do nich nie dotrę, bo oni to jak zobaczą na przykład mój kanał, to omijają szerokim łukiem, więc nie mam nawet jak docierać, <laughs> chciałem powiedzieć dotykać, no nie no, bez przesady. No i tak to się, moi drodzy, wszystko toczy. W ten właśnie sposób od x lat. Kiedyś nie było internetu, ale było podobnie. Wtedy to jeszcze gorzej było, bo człowiek nie mógł tego zweryfikować. Teraz dobre i to, że może sobie zweryfikować, że może sobie wejść tu i tu, może sobie sprawdzić, a kiedyś tego nie było. I zobaczcie, jak oni dawno temu nas zrobili w balona w bambuko, a my nawet o tym nie wiedzieliśmy, bo nikt nie był w stanie się dowiedzieć. Teraz dzięki Bogu mamy ten internet, mamy alternatywę, więc musimy sobie świadomie dobrze dobierać te wszystkie informacje, żeby dobrze wybrać, żeby no, przewertować to wszystko, przecedzić w takim sitku, żeby docierały do nas informacje naprawdę wartościowe. Wartościowe i przede wszystkim szczere, prawdziwe, bo najgorsza prawda i tak lepsza jest od najsłodszego kłamstewka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia. Cześć, papa.